Siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem V R C, to jest Football Manager dwa tysiące dwadzieścia, no i kariera Radomiakiem Radom. Kończymy drugi sezon. I już go zakończyliśmy, bowiem mamy dwunastego czerwca roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, no i czas na podsumowanie zarówno naszego sezonu, jak i przede wszystkim mm, sezonu we wszystkich pozostałych rozgrywkach w Polsce, które mamy oczywiście tutaj dostępne. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Radomiaka Radom, przeszedłem przez ten, przez tą grupę finałową, oczywiście grupę spadkową jak burza, w sensie szybkości, no bo wyniki pozostawiają może troszeczkę do życzenia, chociaż jesteśmy raczej, raczej z tego zadowoleni. Chojniczanka Chojnice dwa jeden, Odra Opole trzy jeden, Arka Gdynia fantastyczne spotkanie w Radomiu trzy trzy, potem porażka z Górnikiem Zabrze na wyjeździe trzy do zera, dalej remis u siebie z Rakowem Częstochowa dwa dwa, wygrana dwa jeden z Wisłą Płock, no i na koniec porażka z Piastem Gliwice trzy do dwóch. Tutaj sporo mieszałem w składzie, sporo mieszałem w taktyce, kilka eksperymentów i tak dalej, i tak dalej, ale efekty tego wszystkiego opowiem Wam może o tym w trakcie przygotowań do kolejnego sezonu. Dzisiejszy odcinek skupmy na podsumowaniach. No i w tym momencie, po zakończeniu już całego sezonu, zajęliśmy miejsce trzecie w grupie spadkowej, to daje miejsce jedenaste łącznie w Ekstraklasie. Czyli tak jak na początku mówiłem, celujemy w mniej więcej miejsca dziesięć, dwanaście, trzynaście. Zajęliśmy to miejsce jedenaste, jestem bardzo zadowolony z tego sezonu, naprawdę fantastyczny sezon. Średnia punktów jeden czterdzieści jeden, celowaliśmy mniej więcej w taką średnią jeden dziesięć, jeden piętnaście, wiecie, taką, która dałaby nam utrzymanie. Chcieliśmy zdobyć te trzydzieści dziewięć, czterdzieści dwa punkty, ale tutaj widać, że utrzymanie dałoby nawet dwadzieścia siedem punktów. Bardzo dziwny sezon, sezon, który no, pokazał, um, uwydatnił problemy paru drużyn, tak? Beniaminków przede wszystkim, czyli Chojniczanki, Chojnice i Odry Opole. No i ta Wisła Płock biedna, która do końca rywalizowała z Arką Gdynia. My ich utopiliśmy tak naprawdę, bo wygraliśmy z nimi dwa do jednego i przez to ta Wisła mm, spada. No mamy tą średnią bardzo fajną, tak? jeden czterdzieści jeden i pięćdziesiąt dwa punkty to jest fantastyczna mm, sprawa, to jest rekord Radomiaka. No i to jest naprawdę no, ogromna, ogromna mm, pozycja wyjściowa do mm, zaatakowania pierwszej ósemki w kolejnym sezonie. A będzie tutaj na pewno fajna, fajna walka, bo mamy już pierwsze transfery. Dzisiaj nie będę Wam zdradzał dokładnie <clears throat> jacy to zawodnicy, pokażę Wam tylko nazwiska, kwoty, kluby, z jakich przyszli, ale omówimy sobie ich parametry i tak dalej właśnie w trakcie przygotowań do kolejnego sezonu. Nie chcę się tutaj ze wszystkiego dzisiaj wyprztykać, no żeby było o czym opowiadać w kolejnym odcinku. Zresztą ten dzisiejszy, tak jak mówię, przeznaczymy sobie na podsumowanie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o grupę mistrzowską, to tutaj wygrywa Lechia Gdańsk, zdobywa Mistrzostwo Polski. W Lidze Europy dwa zagra Lech Poznań, Pogoń Szczecin, no i wcześniej widzieliśmy z naszej grupy Piast Gliwice, bo wygrał Puchar Polski ze Stomilem Olsztyn dwa do jednego.
Niespodziewana sytuacja, no ale takie dwa kluby właśnie grały w finale. Cracovia, Zagłębie, Śląsk, dopiero siódma Legia Warszawa z takim składem to jest porażka, ogromna porażka, to jest tragedia, to jest katastrofa. No i na ósmym miejscu Wisła Kraków. Z kolei odwrotnie do Legii, z długami, ze słabszym składem, ale fantastyczna ósma pozycja. Wydaje się, że to dla Wisły jest naprawdę, naprawdę dobry wynik. Ale słuchajcie, najważniejsza sprawa teraz, najważniejsza sprawa. Kto jest królem strzelców? Leandro, dwadzieścia dwa gole w tym sezonie. Zobaczcie, nie dogonił go Tomasz Festeniczki z Cracovii. Leandro wyprzedził go o dwie bramki i został królem strzelców Ekstraklasy. To jest coś niesamowitego, słuchajcie. Ten gość strzelił o trzy bramki więcej niż w pierwszej lidze. Wiadomo, miał tych spotkań więcej, ale co ważne, asyst dziesięć. dziesięć asyst. Ten chłopak po prostu strzela, asystuje, no jest kapitalnym zawodnikiem, ciągnie ten nasz zespół maksymalnie do przodu. Więc tak wygląda sytuacja, słuchajcie. Jeżeli chodzi o naszą ekipę, no to oprócz Leandro oczywiście, który ma najwięcej bramek, najwięcej asyst, no jest po prostu królem w Radomiu. Tutaj wyróżnił się na pewno Damian Nowak, tak? Zdobywca piętnastu bramek. Dalej Maciej Rosołek, który tych bramek strzelił siedem, będę starał się go wypożyczyć na kolejny sezon i urwać mu wreszcie ten kontrakt. Mikita pięć goli, tutaj słaby, słaby sezon Patryka, co mógł to strzelał, ale, ale wiele marnował niestety tych sytuacji i tych bramek mogło być co najmniej dwa razy więcej. Maciek Górski, rezerwowy, cztery gole po trzy bramki, Winsztal, Michalski i tak dalej. Jeżeli chodzi o asysty, tutaj boczni obrońcy, tak? Czyli, czyli Mateusz Lewandowski. pięć asyst, z drugiej strony było troszeczkę gorzej, tutaj Mike Karwot, to też rezerwowy, ale dwie asysty też ten zawodnik urwał. Jeżeli chodzi o najlepszych graczy, to oczywiście Nowak, Leandro i obrońca Cichocki, co mnie bardzo mocno zaskoczyło, bo wyciągnąć notę powyżej siedem ze środkowego obrońcy, no to nie jest prosta sprawa. siedem zero cztery, więc możemy być naprawdę z tego faktu zadowoleni. No ale tak jak mówię, no to, to że Leandro został <clears throat> królem strzelców Ekstraklasy, to jest nieprawdopodobne. W ogóle też Damian Nowak piętnaście goli, czyli w, na podium mamy, mamy dwóch zawodników z Radomiaka, ale Radomiak też zdobył dużo bramek, tak? Bo Radomiak, Radomiak strzelił, słuchajcie, sześćdziesiąt goli. sześćdziesiąt goli strzela Radomiak w tych rozgrywkach. No to tak naprawdę jesteśmy trzecim zespołem, bo najwięcej bramek strzela Cracovia, siedemdziesiąt sześć, dalej Lechia Gdańsk siedemdziesiąt dwa i trzeci jest Radomiak sześćdziesiąt. Tylko że my dużo tracimy, bo ta nasza taktyka jest dosyć mm, ofensywna. No ale będziemy starali się tą defensywę em, poprawić. Jak już jesteśmy przy tym Radomiaku, no to pogadajmy chwilę o tych transferach, to znaczy chwilę, no dosłownie dwie sekundy, tak? Bo, bo tu nie chcę się jakby na tym skupiać. Przede wszystkim Iman, Imad Rondić, który przychodzi ze Slavii Praga, on oczywiście podpisywaliśmy z nim kontrakt już w styczniu, no ale odszkodowanie dla Sparty musi być. Dalej mamy Maćka Wolskiego z L K S-u Łódź, środkowy dwudziestotrzyletni pomocnik, bardzo fajna postać i myślę, że będzie lepszym zawodnikiem niż Makowski i zastąpi go w pierwszym składzie. Dalej mamy Dylana Markendeja, Tottenham, sto tysięcy złotych, talent skrzydłowy, nie wiem, czy to zawodnik lepszy niż Nowak, Bardzo podobny, ale młodszy, tak? On ma dziewiętnaście lat, słuchajcie, tu będzie, tu będzie, tu będzie niesamowity sprawdzian dla tego gościa. Jeżeli on odpali nam w Ekstraklasie, będziemy mieli fantastycznego skrzydłowego. No i na koniec Juan Camara z Jagiellonii Białystok za milion złotych. On wcześniej przeszedł do Jagiellonii z Piasta Gliwice za osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Też fantastyczny skrzydłowy. Naprawdę te skrzydła powinny hulać w kolejnym sezonie i być mocną tutaj stroną naszego zespołu. Szukam jeszcze obrońców, tak? Niestety, no, znaczy niestety, tak jak wiecie, my tutaj oczywiście gramy w trybie hardcore, tak? I kierujemy się absolutnie tylko i wyłącznie tą listą. No nie ma tu zbyt wielu obrońców, których chcielibyśmy widzieć w naszej drużynie. Tak naprawdę to chyba nie ma żadnego. Tak na dobrą sprawę. Jest jeden zawodnik, który gra na prawej stronie, nie jest zbyt wysoko wyceniany przez scoutów, to jest zawodnik Jagiellonii, ale jeszcze nie będę o nim dużo mówił. Staramy się go pozyskać. Póki co zobaczymy, co z tego, co z tego wyjdzie. E, więc to by było, słuchajcie, to e, chyba, chyba wszystko, jeżeli chodzi o Radomiaka, tak? No, no sezon kapitalny, sezon kapitalny i mówię, mamy znakomite, znakomitą pozycję do tego, żeby zaatakować pierwszą ósemkę w kolejnym sezonie i to będzie nasz cel. Przychodzi do nas na ten moment dwóch obcokrajowców. Oczywiście cały czas będę się starał, żeby w miarę możliwości w tym naszym pierwszym składzie grało pięciu, sześciu zawsze Polaków. To jest podstawa. No w tym sezonie, słuchajcie, mieliśmy praktycznie całą jedenastkę złożoną z Polaków. Biorąc pod uwagę Leandro, który ma paszport polski, no to właściwie mamy, mamy jedenastkę Polaków, tak? Bo tu ani Karwot z Niemiec, ani Hans Farage z Francji nie byli podstawowymi zawodnikami, więc zawsze grali w przeważającej większości Polacy. Właściwie jedenastka to są sami Polacy. No mówię, jeżeli brać Leandro jako Polaka, to mamy tu samych, samych zawodników z Polski. Ehm, dobra, to by było to. Zobaczmy sobie, jak wyglądają, jak wygląda reszta rozgrywek w Polsce. Tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o Puchar Polski, e, słuchajcie, to wygrywa go Piast Gliwice, aha, jeden zero, ja powiedziałem chyba dwa jeden ze Stomilem, jeden zero po dogrywce, no ale to jest niespodzianka, tak, no bo Stomil przecież gra w pierwszej lidze, jest dosyć nisko, bo na miejscu czternastym. W ogóle wam coś pokażę, wgrałem sobie nowe zdjęcia stadionów, bardzo fajne ujęcia, ale co mnie tutaj zaskoczyło, e, no to już wam pokazuję, co mnie tutaj zaskoczyło, słuchajcie. Zaskoczyło mnie to, że Radomiak Radom ma wizualizację nowego stadionu przy ulicy Struga. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, właśnie tak ma wyglądać nowy stadion Radomiaka, który jest w tym momencie w trakcie budowy. No fantastycznie to wygląda, nawet są naniesieni zawodnicy. Tu jest napis Radomiak na trybunach, super, naprawdę super, ktoś się naprawdę postarał, a to nie jest chyba, nie jest chyba polski, e, e, człowiek z Polski, który, który robił te stadiony, tak mi się przynajmniej e, wydaje. E, a czemu tam Stomil miał, słuchajcie, zaraz sobie zobaczymy, P G, e, a, bo tam był mecz rozgrywany, dobra, wszystko jasne. Okej, lecimy dalej, lecimy dalej, czyli Piast Gliwice, mamy go w europejskich pucharach. Jeżeli chodzi o pierwszą ligę, To tutaj po barażach awansuje, widzimy Bruk-Bet Nieciecza, która pokonuje Stal Mielec po dogrywce jeden do zera. Natomiast jeżeli chodzi o tabelę ligową, no to awansuje pewnie Korona Kielce. Fantastyczny, no Radomiak Korona to będą mecze o podwyższonym ryzyku oczywiście. I G K S Jastrzębie. G K S Jastrzębie podejrzewam, no będzie taką drugą Chojniczanką, tak, w, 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 w lidze. Bruk-Bet pewnie będzie silniejszy już i Korona Kielce też. No więc to już nie będzie taka łatwa liga jak, jak kiedyś, ale to dobrze, wiecie czemu? Bo Korona Kielce czy Bruk-Bet będą w stanie, myślę, odebrać punkty tym najlepszym, wskutek czego być może my do tej pierwszej ósemki się wreszcie załapiemy. Nie udaje się awansować Sandecji ani Jagiellonii, co jest ogromną mm, niespodzianką, szczególnie jeżeli chodzi o klub z Białegostoku. Spada Znicz Pruszków, Stal Rzeszów i Wigry Suwałki do drugiej ligi. Jeżeli chodzi o tą drugą ligę, to tutaj słuchajcie, po barażach awansuje do pierwszej ligi Chrobry Głogów, czyli wraca. Pokonuje Olimpię Elbląg po dogrywce dwa do jednego, natomiast jeżeli chodzi o tabelę ligową, no to mistrzem zostaje Widzew Łódź i Widzew wraca na zaplecze Ekstraklasy, wraca również Warta Poznań. Rezerwy Legii i rezerwy Lecha bardzo mocne, miejsce trzecie i czwarte, gdyby mogły awansować, bo być może po barażach by awansowały, a tak awansuje ósma drużyna, słuchajcie, to jest też, to jest też dosyć spory, no nie wiem, czy to nazwać problemem, no ale to, że rezerwy grają oczywiście determinuje to, że mają szansę awansować zespoły, które są niżej. Radunia jest na miejscu dziesiątym, z drugiej ligi, słuchajcie, spadają Siarka Tarnobrzeg, Stal Stalowa Wola, Pogoń Siedlce i Górnik Polkowice, Królem Strzelców Nemanja Belakowicz z Górnika Łęcznej. Nie mamy go przeskautowanego, gdybyśmy mieli, to być może byśmy się nim zainteresowali. Przemysław Kita drugim strzelcem. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o <clears throat> drugą ligę. Sprawdźmy sobie jeszcze cztery grupy polskiej trzeciej ligi. Musiałem tutaj przewinąć kilka dni do dwudziestego czerwca, żeby oczywiście rozgrywki ligowe w trzeciej lidze zostały zakończone, bo tam one się kończą najpóźniej. No i zobaczmy sobie od grupy pierwszej. Grupę pierwszą wygrywa K K S Kalisz dosyć wyraźnie, bo to jest dziesięć punktów przewagi nad drugim Świtem. Dalej Sokół Ostróda, Ursus Warszawa i Concordia Elbląg. To jest pierwsza piątka. Spada Huragan Morąg, Tur Bielsk Podlaski, Broń Radom i Wierna Małogoszcz. Nie to, żebym się cieszył, ale tutaj tragedii nie ma. Najlepszym strzelcem Kamil Smyt z Concordii Elbląg. Tutaj oczywiście profilu sobie pełnego nie zobaczymy na liście życzeń klubu Gryf Wejherowo. No my nie możemy wiedzieć, jak on wygląda. Nasi skauci aż tak głęboko jeszcze nie docierają, a w ogóle też na marginesie to wymusiłem na zarządzie kolejnego skauta, więc już będziemy mogli ich mieć pięciu, więc myślę, że tą trzecią ligę będziemy sobie też powolutku zaczynać skautować. Jeżeli chodzi o grupę drugą, tutaj wygrywają rezerwy Pogoni Szczecin i też ta przewaga jest dosyć spora, bo to jest siedem punktów nad Błękitnymi Stargard Szczeciński. Dalej Bytowia Bytów, Gryf Wejherowo i Kotwica Kołobrzeg. Spada Polonia Słubice, Mieszko Gniezno, Kaszubia Kościerzyna i Flota Świnoujście. Królem Strzelców zostaje nie królem strzelców. To jest przecież średnia ocena. Przed chwilką grałem na innej skórce i tu byli strzelcy. Przepraszam. Eee, Konrad Rudnicki. siedemnaście siedemnaście goli. Jeżeli chodzi o grupę pierwszą, to królem strzelców jest, ale to jest Kamil Smith tak samo, więc akurat tutaj się, tutaj się udało i ten sam gość jest najlepszym zawodnikiem i ten sam gość jest królem strzelców. Jeżeli chodzi o polską trzecią ligę, grupę trzecią, to tutaj wygrywają Ruch Chorzów i wraca do drugiej ligi. Bardzo fajnie, bo to klimatyczna ekipa. Dalej Ruch Zdzieszowice, rezerwy Śląska, Ślęza i Jarota Jarocin. Spada Lechia Dzierżoniów, Beskid Andrychów, Ruch Radzionków i Bełk K S. Królem strzelców zostaje Miłosz Kowalski z dziewiętnastoma bramkami. No i zostaje nam ostatnia grupa w tym podsumowaniu, grupa czwarta, którą wygrywa Wisła Puławy. sześćdziesiąt siedem punktów. To jest, to jest oczywiście ekipa tutaj bardzo blisko położona Radomia. Motor Lublin miejsce drugie, tyle samo punktów Chełmianka. W ogóle tutaj tylko dwa punkty przewagi, więc to jest też mała, mała różnica. Podhale czwarte i piąta Korona. Tutaj, tutaj chyba jest jakiś problem znowu z rozmieszczaniem tych drużyn. Chyba że tak jest, ale faktycznie tak jest, że w jednej grupie jest Wisła Puławy i, i Podhale. Czy Podhale nie powinno być w tej grupie tam niżej troszeczkę? Na południu Polski? Nie wiem. Być może jest okej. W każdym razie tu jest też Kraków, jest Krosno. Mhm. No tak wiecie. Dobra. W każdym razie, być może jest okej, być może, ja też nie znam tego rozkładu dokładnie. W każdym razie tutaj ciekawa sprawa, Karpaty Krosno, jeden mecz zremisowany, słuchajcie, jeden mecz zremisowany, jeden punkt. Oni, słuchajcie, stracili osiemdziesiąt osiem bramek. Fatalna sprawa. Najlepszym strzelcem Michał Górecki z Wisłoki, ale też oczywiście sobie jego profilu nie obejrzymy. Okej, no myślę, że to by było na tyle. Myślę, że tutaj nie ma co... Aha, nie, to nie byłoby na tyle, bo przecież jeszcze musimy sobie zobaczyć, jak sobie poradziły drużyny nasze tutaj, prawda, w europejskich pucharów oraz też reprezentacja Polski, więc chwila, chwila, jeszcze sobie to przejrzymy. W zeszłym roku mistrzem Polski został Lech Poznań, więc on oczywiście startował do Ligi Mistrzów, no i zobaczmy, co tutaj ugrał. Ograł Rygę trzy jeden trzy zero, dalej mieli Red Star zero zero jeden zero, to dobry wynik. No i Slavia Praga, tutaj dwie porażki zero dwa jeden dwa. Wobec czego był tutaj awans do oczywiście ostatniej rundy Ligi Europy. Dobrze się zaczęło z Puskás Akademia. Wygrali dwa zero u siebie, ale porażka trzy zero na wyjeździe z węgierskim zespołem. No to bardzo, bardzo słabiutko. Kolejnym, który grał w europejskich pucharach, była Legia Warszawa, którą zresztą trenuje w tym momencie Waldemar Fornalik. To jest ciekawa sytuacja. Legia zaczynała oczywiście w Lidze Europy. Pokonała na dzień dobry Gandzasar dwa zero dwa zero, później Ferencvaros jeden jeden dwa jeden, no i potem Portimonense portugalskie. Legia już nie dała rady dwa dwa i zero trzy. Dosyć wysoko, Portimonense to nie jest jakiś zespół, którego nie można przejść. Rzut oka na Pepsi Arena. Fajne są te zdjęcia, polecam. Zdjęcia są na stronie F M Scout. <clears throat> Oczywiście w zakładce dodatków dla Football Managera dwa tysiące dwudziestego są na początku, bo to jest dosyć nowy, nowy wrzut, więc, więc polecam. Raków Częstochowa to był kolejny zespół, który grał w europejskich pucharach, ale dużo nie pograł, tak? Bo tutaj wyeliminowany przez Beitar Jeruzalem, ponieważ Beitar strzelił dwie bramki na wyjeździe. Wcześniej wyeliminowany Molde. To w sumie dobry, dobry zespół, jeden zero i jeden jeden. Nie wiem, kto był tym czwartym zespołem, który grał, czy to było Zagłębie, nie pamiętam, kto zdobył Kto zdobył Puchar Polski w zeszłym sezonie. Hmm. Zaraz sobie to zobaczymy. A, to była Lechia. To była Lechia, czyli Lechia Gdańsk. Okej. Okay. No to już sobie patrzymy tą Lechię. Słuchajcie, jest Lechia jako zdobywca Pucharu Polski z zeszłego sezonu. Grał w Lidze Europy. No i też bardzo szybko zakończył swój udział na Arisie Saloniki. jeden dwa na wyjeździe, zero zero u siebie. Wcześniej eliminowana Skendia dwa jeden, trzy zero. No i to, to by było na tyle, <laughs> jeżeli chodzi o Jeżeli chodzi, słuchajcie, o jeżeli chodzi o, o, o europejskie puchary. Natomiast jeżeli chodzi o mm, e, polską reprezentację, no to już sprawdzamy sobie, jak wyglądał kalendarz, tak? Polska reprezentacja grała mm, oczywiście Euro. No Euro, które nie zakończyło się dla nas dobrze. Mało powiedzieć, że przegraliśmy wszystkie mecze, to przegraliśmy również mecz z Bułgarią. Jedynym strzelcem Sebastian Szymański, nie ma absolutnie o czym tutaj mówić. I, i nie ma, nie ma jakby sensu tego komentować. Dramat. No i potem mamy tą y, ligę, e, ligę, ligę mm, Narodów, ale jakim cudem w ogóle tutaj jest Bośnia w tej grupie A? A to jest, to jest w tej dywizji A. No nie wiem jakim cudem, ale... A nie, to prze... Nie, zaraz, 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 moment. Tu... Aha, bo tutaj, mm, bo tutaj ta liga, ta Liga Europy, ta Liga Narodów ma przejść chyba jakiś, jakąś rewolucję, to znaczy to mają być właśnie te czteroosobowe, te czteroosobowe grupy w tych dywizjach. No w każdym razie Bośnia trzy jeden, Portugalia trzy jeden u siebie. To jest bardzo dobry wynik. Na wyjeździe polegliśmy z Hiszpanią zero trzy i zremisowaliśmy z Portugalią zero zero. I wygrywamy u siebie z Bośnią trzy dwa i z Hiszpanią jeden zero. Oj, żeby tak to wyglądało na Euro, żeby Lewandowski strzelił Hiszpanii bramkę zwycięską w siedemdziesiątej szóstej minucie, byłoby to coś pięknego. A Robert już ma, e, już ma, słuchajcie, sto trzydzieści spotkań i siedemdziesiąt bramek w reprezentacji Polski. No i w tej, w tej dywizji A w, zajmujemy, słuchajcie, miejsce drugie, więc zostajemy tutaj na kolejny, na kolejny sezon i to jest fantastyczna dla nas wiadomość. Patrzymy sobie dalej. Dalej mamy już eliminację do Mistrzostw Świata. Zaczynają się one bardzo dobrze, bo pokonujemy Łotwę trzy zero na wyjeździe, Norwegię dwa jeden u siebie, Szwajcarię trzy dwa na wyjeździe, to jest naprawdę ciężki rywal, i Irlandia jeden jeden u siebie. Ale nieważne. Ta grupa jest y, absolutnie do wyjścia, tak? Bo mamy tu Norwegię, Irlandię, Szwajcarię. To takie trzy zespoły, powiedzmy, yy, bardzo wyrównana grupa, tak? To, ale to wszystko w naszym zasięgu absolutnie. Po czterech meczach mamy dziesięć punktów. Norwegia dziewięć, Irlandia siedem, Szwajcaria sześć, Łotwa tu jest trzy i zero Mołdawia oczywiście. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej, jeżeli utrzymamy tą formę. A tu nawet Piotrek Zieliński strzela bramki. <clears throat> To myślę, że będzie, będzie ciekawie. W ogóle jak wygląda pierwszy skład. Czy mamy tutaj jakieś ciekawe...
Jakieś ciekawe ruchy w ogóle transferowe, słuchajcie. Fabiański jest cały czas w West Hamie, Szczęsny jest zawodnikiem Juventusu, Drągowski w tym momencie jest we Fiorentinie, ale Leicester City się nim interesuje. Glika mamy cały czas w Monako, Bereszyński jest w Sampdorii, ale zainteresowanie jest z Realu Betis, więc bardzo fajnie. Krychowiak ciągle gra w Lokomotywie Moskwa, Dawidowicz to jest Hellas Verona, Bednarek to jest Southampton, ale zainteresowanie z Eintrachtu, Realu Sociedad i Lipska, więc tu może być trochę transferów, słuchajcie. Po tym nieudanym Euro, ale, ale jednak. No ale już eliminacje trwają, tak? Do kolejnych Mistrzostw Świata, więc to zupełnie inna sprawa. Dawidowicza chce trzynaście klubów. To są takie średnie zespoły europejskie, ale jednak. Bielik jest zawodnikiem oczywiście Derby County, ale, ale już go chce wykupić tutaj Fulham. Maciej Rybus z kolei gra w Slavii Praga. Zainteresowanie mamy z Lokeren, więc tak to wygląda. Patrzę sobie dalej. Zieliński cały czas w Napoli. Frankowski dalej w Ameryce. Jeżeli chodzi o Szymańskiego, to jest Dynamo Moskwa. Jóźwiak jest w tym momencie w Cardiff za jedenaście milionów złotych. No to jest śmieszna kwota, to jest dwa i pół miliona euro, nieco ponad może. Lewy wiadomo, Milik jest w Liverpoolu, no bo gdzieżby mógłby być inaczej. No w tym roku dostał więcej szans, strzelił dziewięć bramek w Premier League. No, wydaje się, że to dobry wynik. No i Piątek to jest zawodnik Chelsea. Ha! Piątek to jest zawodnik Chelsea. On przeszedł z Milanu za sto, za niecałe sto milionów euro. Wow! No ale w tej Chelsea dwie bramki tylko. I, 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 ale też nie grał dużo, tak? Bo to są cztery spotkania, dwa z ławki e, i dwa gole. Ale przebitka niesamowita, tu Milan trzykrotnie sobie to podniósł. Dobra. E, kończymy sobie ten odcinek, słuchajcie. Wszystko, co miałem omówić, omówiłem. E, w następnym odcinku spotykamy się już, oczywiście przy okazji wyzwania Magellan Challenge, a do Radomiaczka wrócimy niebawem na kolejny sezon, jak tylko sobie przygotuję wszystko, przeprowadzę transfery, przeprowadzę okres przygotowawczy. Tutaj sobie z zawodnikami też porozmawiamy troszeczkę, bo ta atmosfera w szatni nie jest najlepsza. Troszeczkę spieprzyłem rozmowę posezonową i to tak już potem efekt domina, ale to się wszystko naprawi po urlopie. Najważniejsze, że dla menadżera jest poparcie doskonałe. Może też bym wystąpił przy okazji, jak już, jak już tutaj jesteśmy, o kurs trenerski. Hmm. Aha, to jest okres przygotowawczy, oni mi tutaj nie dadzą. Źle trafiłem, teraz będę musiał poczekać. No tak, bardzo rzadko w tym okresie przygotowawczym zarządy się jakby decydują na to, żeby opłacić ten kurs. Dobra, nieważne, słuchajcie. Dzięki serdeczne. Dwa sezony graliśmy Radomiakiem, dwa kapitalne, udane sezony, awans do Ekstraklasy, teraz miejsce jedenaste w Ekstraklasie, no i w kolejnym sezonie, tak jak mówiłem, atakujemy pierwszą ósemkę. Może zahaczymy o europejskie puchary, ale to jest bardzo optymistyczny wariant. Dzięki, życzę miłego piątku, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!